Witajcie, kochani. Zapomniałam wziąć statywu. <laughs> Ale widzicie, gdzie jestem? W naszym mieszkaniu, tak. Mąż się bał. Mówi, Boniu, nie wracaj, albo ochłoń i wróć. Nie krzycz za mocno, bo nie jest idealnie i tak dalej. Więc tak bał się trochę. A ja w niedzielę przyszłam tutaj, nie wiem. Mam chrapkę coś zacząć sprzątać, więc może coś posprzątam, może chociaż tą kuchnię. Zobaczymy. Drzwi od szafy, nie wiem, o co chodzi. Tutaj było malowanie sufitu, tak? Więc tak jak mówię, może... O, jakieś ciasteczka mają. Widzicie, takim robotnikiem się powodzi. Właśnie, tutaj mąż mi mówił, że to jest jakaś folia. No, więc to jest właśnie dlatego. Ale tak poza tym piekarnik działa. Idziemy dalej. Przedpokój. Przedpokój był dzisiaj trzeci raz malowany, bo właśnie nie byłam pewna. Tak wyszedł. Mówią, że nie jest idealnie, ale powiem Wam, że nie najgorzej wygląda. Tutaj sufit też malowany. Ta śmieszna półeczka, co tu była, też została zdjęta. Tu mam nowe kontakty. I tu tylko muszę coś kupić. W łazience i w ubikacji, poza tym, że jest brudno, były malowane sufity. Więc tutaj nie ma w sumie co tak naprawdę pokazywać. Tu właśnie mi mąż mówił, że coś takiego się... Jest taka ścianka. No właśnie, kurczę, ostrość mi się ucieka. Pochlapana podłoga. No tutaj na przykład jest tak właśnie. Czy ja mogę zapalić światło? Chyba nie do końca. Ciekawe, czy wam to złapie. O, widzicie? Ale to już myślę, że chyba to zostawimy. Bo tu jest ta wielka szafa, a ona chyba jest na wymiar zrobiona. Jest nawet pajęczyna. <laughs> Ale mi ucieka ostrość. Widzicie? To jest ta szafa. Tam jest Wojtka pokój i nie bardzo mam A, tu drzwi nie ma. Okej. <laughs> Nie bardzo mam jak tu wleźć, bo raczej się prawdopodobnie nie zmieszczę. No i poza tym, że jest słabe oświetlenie, to w sumie nie bardzo widzicie, jaki to kolor. To jest taki siwy, miętowy. Może zaraz znajdę puszki, to Wam pokażę. U Krystka. Zobaczcie. U Krystka. Krystek chciał takie ciemne. To jest kolor ciemny. Ciemny, nie, ciemniejszy szary, czy najciemniejszy szary, ale powiem Wam tak, tylko to taka fajna ściana, taka. No, powiem Wam, że ładnie im to wyszło. Powiem Wam, że jestem zadowolona, bo pierwszym razem no to było jeszcze sporo do poprawek. Czy tutaj światło? Tu musimy właśnie zmienić ten kontakt. O. No powiem Wam, że fajnie wyszło, ładnie. Wiadomo, nie jest idealnie, bo tu jest jakieś to wgłębienie, ale... A tutaj ta ściana i ta ściana na biało. Jeszcze mi zostało tylko kupić farby na kaloryfery. Ale powiem Wam, bombo wygląda ta ściana. No powiem Wam, że naprawdę bombowo. No Boniu, jak ta ostrość ucieka. No bo ja się przemieszczam, tak będzie uciekała. Ale zaraz gasimy światło. Widzicie? Ja wiem, tutaj takie niedociągnięcie tam też, ale i tak powiem Wam, jestem zachwycona. A i w ogóle chyba jeszcze ona te rogi będziemy coś kupować. Bo tak ciężko idealnie było zrobić chłopakom równą linię. No poszłabym do Wojtka, ale mówię, nie wcisnę się, a chyba nie chcę przesuwać tej szafy. Bo ona jest, widzicie, taka. I idziemy do dużego pokoju. O. O dobra, ja tu światła też nie zapalę. Ona będę siedzieć w ciemności. Co tu mamy? Odporna na szorowanie. Ona była chyba pokładziona na przedpokoju i chyba sufity. I chyba te białe ściany, bo nam białej nam zabrakło.
Krystka, biurko z Huzaro. Huzaro, biurko narożne. Fajnej promocji kupiłam, biało-czarne za niecałe 400 zł. A tu prawdopodobnie pod lustrem. Właśnie się śmiałam, że chyba to lustro zostawimy do łazienki. A pod lustrem tutaj jest ta. Czy ja to z Huzaro półka gamingowa, bo to są produkty gamingowe. A to jest chyba półka po tym kontakcie. Dobra. Duży pokój. Dużej różnicy nie ma. Powiedziałam duży pokój. Ta ściana z oknem jest biała, a to jest odporny popielaty. <coughs> Przepraszam. I tak, co my tu mamy? Używaliśmy takich farb. O matko. Tu mam Easy Care, odporny na plamy, przetarcia, biały. Ta jest, o! Boże, nie ma ostrości. Najmocniejszy szary to jest właśnie u Krystka. Lecimy dalej. Tu chyba mieliśmy też białą, tak, która nam zabrakła. Zabrakło, przepraszam. Odporny popielaty. Tutaj biały, kuchnia, łazienka i ubikacja, sufity. I jeszcze mieliśmy dla Wojtka miętowo-szary, również z tego Duluxa. No widzicie, że ciutkę są ciemniejsze ściany. Mam nadzieję, że widać. O! I niesamowicie śmierdzi. I podniosłam się właśnie i mi się w głowie zakręciło, więc chyba otworzę sobie balkon. Okej, bo powiem Wam, że na maksa śmierdzi farbami tu w domu. I nie wiem, może zmienię spodnie, przebiorę buty i wezmę, zacznę sprzątać. No jak Wam się podoba? No mi się podoba. Aj. Dobra, świeże powietrze. I tak jak mówię, nie wiem, która jest godzina, ale chyba zacznę.